Siemano, z tej strony Przemek i dzisiaj będzie kompletna nowość na moim kanale. Przygotujcie się na prawdziwy odlot. Uwaga, uwaga, jeżeli chcesz wygrać kartę Google Play o wartości stu złotych, za które możesz kupić nawet trzysta sześćdziesiąt gemów w Brawl Stars, wystarczy, że zostawisz łapkę w górę pod tym filmem, zasubskrybujesz ten kanał, napiszesz komentarz na temat tego odcinka i zaobserwujesz mojego Instagrama, do którego link macie w opisie. I jedziemy z tym śledziem. W tym odcinku będę wykonywał zadania, które rzucili mi inni youtuberzy, których na pewno znacie i lubicie. Jako że jest to nowa seria, to umówmy się, że dziesięć tysięcy łapek w górę pod tym filmem oznacza kolejny odcinek z wyzwaniami. Piszcie w komentarzach, jakich youtuberów chcecie zobaczyć w kolejnych odcinkach. A do tych, którzy już wysłali mi zadania, oczywiście wielkie dzięki, wbijajcie do nich, linki do ich kanałów są na dole w opisie. Koniecznie zasubskrybujcie ich, jak i mój kanał. Jedziemy!
Przemo, ty wariacie, zastanawiałem się, jakie zadanie tobie dać, żeby było takie, wiesz, takie, żebyś, żeby to był challenge, a nie drobnostka. I wpadłem na pewne zadanie. Musisz zagrać w Brawl Stars, ale bez kciuków. Jeśli wygrasz grę, jesteś kozakiem. Jeśli przegrasz, lamus.
Ja żadnym lamusem nie jestem, <laughs> także podejmuję się tego wyzwania. Wydaje się one dość proste, no bez używania kciuków. Sprawdzimy to, sprawdzimy to. Tutaj pokazuję wam, nie używam kciuków, mam tutaj te dwa palce. I uwaga, zaczynamy. Psz, niech nam szuka. Ja mam nadzieję, że ten challenge mi się uda. Dobra, lecimy, zbieramy diamenty. E, tutaj widzicie inst Przemo P B G. Możecie wbijać. Ej, ale to nie jest takie... Dobra, dobra, mamy to pod kontrolą. Chciałem powiedzieć, że to nie jest takie... Powrót za trzy. No ciężko się jest skupić, słuchajcie. Spróbujcie sobie zagrać bez kciuków, jednak to nie jest takie proste. Siebie muszę wypłoszyć z tych krzaków. Wychodź z tego krzaka! Chmuro frajerska. O, dobra, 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 obity jest poważnie. Lecimy, lecimy. A w ogóle no to ta seria jest, że tak powiem, zapożyczona od mojego kolegi Jacoba, który pozwolił mi zrobić to w Brawl Starsie. On to robił w Fortnite, możecie sobie wbijać na jego odcinek, jest tutaj w karcie. A my tutaj, słuchajcie, wygrywamy, wygrywamy i tutaj jest osiem sekund nam zostało i to chyba będzie easy win. Może ja nie będę tutaj gwiazdą gry, ale no musicie mi to wybaczyć, że no to jest nowa sytuacja i koniec rozgrywki, tak, wygrałem, czyli nie jestem lamusem, ale dzięki Jasiu za to wyzwanie, no bardzo fajnie mi się je robiło. Wbijajcie do niego na kanał, a my lecimy do drugiego wyzwania, tym razem Damiana.
Wow! Siemano Przemek, dzięki za zaproszenie do filmu. Mam dla Ciebie bardzo fajne wyzwanie. Otóż musisz otworzyć pięć megaboxów i jeżeli w żadnym z tych megaboxów nie trafisz żadnego nowego itemu, czyli jakiegoś zadymiarza, gadżetu, yy, no czegokolwiek nowego na Twoim koncie, to musisz podzielić mój los i musisz się ściąć prawie na zero. Mi już troszeczkę włoski odrastają, ale no, wiesz, o co chodzi, musisz się po prostu ogolić. Taki masz, taki masz challenge, więc lepiej niech Ci się uda.
No w tej sytuacji to powiem wam, że serce mi trochę mocniej bije, bo powiem wam, że nie mam zbytnio ochoty obcinać się na łyso. Wydaje mi się, że wyglądałbym, no tak średnio bym powiedział.
<laughs> No, ciężki, ciężki challenge, bo zupełnie niezależny ode mnie. Mam do otwarcia pięć megaboxów i musi, po prostu musi, Brawl Stars, Brawl Stars musi mi dać dobrą postać. Chociaż nie, dobra, jakąkolwiek postać. Kupujemy sobie ofertę, tą cztery megaboxy ze sklepu, przecenę za sto trzydzieści dziewięć gemów. Będzie nam brakowało jednego megaboxa, którego później dokupimy. Uff, ale uwaga, to będzie, to będzie ciężkie, ja się tego boję. Jest pierwszy megabox. Tutaj będzie taka nastrojowa muzyczka, bo to musi być napięcie, bo to są, to się ważą losy mojej głowy, że tak powiem. Uff, proszę postać, błagam, sześć przedmiotów, proszę. Jest sześć przedmiotów! Jest sześć przedmiotów, czy tu już byłby w pierwszej skrzynce, byłby, że tak, problem z głowy, że tak powiem, i to dosłownie. Punkty mocy do Colta, punkty mocy do El Primo, do Barleya, do Poco, Miga. Miga jest, miga jest, dobrze, dobrze, nie będę łysy. Gadżet, gadżet do... Yy, do kogo to jest gadżet? Yy, zapomniałem, jak się nazywa ta postać. <laughs> Zapomniałem, jak nazywa się ta postać z tego wszystkiego, bo jestem uratowany, słuchajcie. Ale to jeszcze nie koniec, bo mamy cztery skrzynki do otworzenia. Także może jeszcze będzie inna postać. Znaczy się nie postać, inny traf, że tak powiem, jeszcze lepszy. Tutaj chyba nam się nic nie trafi, czyli takie pospolite gówienko, że tak powiem. Czyli to sobie szybko przeskipujemy, tak. Trzecia skrzyneczka, szczęśliwa. Pięć przedmiotów. Raczej nic tutaj nie będzie dobrego. No, smutne to jest bardzo w tym momencie, się smucę bardzo. Brawl Stars, daj mi legendę. Ja proszę bardzo, ja tak bardzo ładnie proszę. Supercell. Ja, ja chcę legendę. Ja nie mówię, że ja proszę, ja po prostu chcę, ja muszę mieć w tym momencie legendę. Po co mi te pięć gemów tutaj darmowych? Otwieram, cyk, pyk, znowu pięć przedmiotów. No to jest jakieś fatum. To jest jakieś fatum. Nie wiem, czy widzieliście poprzednie openingi. Jeżeli nie, to wyświetlam wam się teraz tutaj w karcie w prawym górnym rogu. Ale no, nie trafiłem tam legendy. Chociaż możecie to zobaczyć, bo równie ciekawie z Ernestem nagrywaliśmy sobie pojedynki na megaboxy. To taka autopromocja <laughs> przy okazji. Pozostałe bonusy, czyli prawdopodobnie podwajać żetonów. Nie, trzynaście klejnotów, czyli nie ma jeszcze tragedii. Eee, dobra, jedną skrzynka nam została, jedna skrzyneczka. Będzie to megaboxik za osiemdziesiąt gemów. I dlaczego mi wiercą sąsiedzi w... Sąsiedzie, proszę przestań wiercić mi tutaj w tym momencie, bo nagrywam. Utkaj łeb! Ostatni megabox. Oby tutaj była postać. O, tu, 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 tu. Muszę zbudować widzowie napięcie. Przykro mi, muszę, muszę. Nie chcę, ale muszę. Uwaga, proszę sześć, proszę sześć. Pięć. Nie, nie chcę pięciu. dwieście pięćdziesiąt monet, punkty mocy do Daryla, punkty mocy do El Primo.
Do Rosy, do Nity. I uwaga, czy to będą gemy, czy podwajacz żetonów? Ja obstawiam podwajacz żetonów. Gemy, trzy gemy. No generalnie słabo otwieranie, ale na szczęście moja piękna fryzurka będzie uratowana, także dzięki wielkie Supercell przynajmniej to. Chociaż będę miał ten gadżet. <laughs>
No dobra, Przemek, słuchaj, mam dla ciebie super ekstra wyzwanie. Masz pięć prób, zapamiętaj, masz pięć prób, ale najpierw opowiem o karze. Jeżeli nie zrobisz tego, musisz kupić najdroższego, najładniejszego skina, którego masz obecnie w ofercie. A jeżeli ci się uda, to jesteś kozak i powiem ci, że jesteś kozak osobiście. E, W każdym razie masz pięć prób, aby w showdownie wygrać grę. Ale gdzie jest haczyk? Możesz zabić tylko jedną osobę, czyli prawdopodobnie tą osobę ostatnią, żeby zagwarantować sobie zwycięstwo. Ale nie możesz się chować w krzakach, nie możesz generalnie się chować od przeciwników. Musisz grać normalnie, zadawać damage przeciwnikom, e, ale no nie możesz ich dobijać, rzecz jasna. Czyli nie kampimy, musisz, mo-, możesz zabić tylko jedną osobę, e, no i musisz wygrać. Masz pięć prób, przegrasz, e, kupujesz skina. Powodzenia!
Och, i na koniec chyba najcięższy challenge od Hadesiaka. Mi się wydaje, że to będzie po prostu niemożliwe do zrealizowania. Niby mam pięć prób, ale bez zabicia kompletnie nikogo na showdownie to się nie może udać. Ja w to naprawdę wątpię i chyba będę musiał sobie jednak kupić tego skina do postaci jakiejś. Zobaczymy. Wybieramy sobie grę solo na showdownie i uff, to będzie ciężkie. To będzie ciężkie. Mam pięć prób. Dobra, nie mogę go zabić, chociaż mógłbym go zabić. No nie, nie! Jedna próba jest już zmarnowana. Jeszcze zostały mi cztery, cztery próby mi zostały. Eee, jeszcze tam widzę jedną na górze. Także no, powiem wam, że to jest ciekawe, że tyle mamy tutaj skrzyneczek. Gość tutaj idzie, który będzie chciał mnie tutaj sklepać. Muszę uciekać, muszę uciekać. Kurczę! Niech ona go dojedzie. Ona chce mnie dojechać. Nie, zostaw mnie, zostaw mnie, proszę, ja mam challenge do wykonania. Proszę, idź sobie do niego, idź sobie do niego. Ja nie chcę umierać, ja jestem jeszcze piękny i młody, nie no porażka, ale no teraz to było zdecydowanie najbliżej, najdłużej wytrwałem ze wszystkich prób. Nie poddaję się, wezmę sobie zadymiarza, który no jakiś będzie miał yy, yy, odległość, na odległość będzie lepszy, no bo ten El Primo mimo wszystko chyba mi się tutaj nie przyda. Wezmę sobie Nitę. Spróbuję, spróbuję, ja spróbuję tutaj coś osiągnąć. Yy, odda-, oddałeś mi tą skrzyneczkę? Nie, nie oddałeś mi. Idź stąd, idź stąd, bo cię nie lubię. Idź stąd. Idź stąd, wara, wara od tego Power Cube'a. Dobra, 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 zabrałem mu go. Chmura frajerska dał się zrobić, he, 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 he. Hmm. Ale to, no nie, zostaw mnie, no znowu, znowu on jakiś ta sama postać, co w ostatniej rozgrywce mnie chce tutaj porobić. O, siorb, ja chcę tego siorba, ja chcę tego siorba, nie strzelaj tu, siorba chcę. Nazywam to jak z Fortnite'a, ale jakoś ta nazwa mi się podoba. O, Power Cubesy.
Dobrze, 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 dobrze się ta rozgrywka zaczyna. Tylko najgorzej, jak ja bym miał tu, jak ja bym mógł kogoś zabić, to nie byłoby problemu. To już byłoby po rozgrywce, to już, to już byłoby pozamiatane, ale tak to ja sobie mogę go poobijać albo się z gościem pobawić tylko. No nic, no nic, tragedia. No on ma jednego Power Cube'a, jest tak naprawdę na hita, no ale nic nie mogę zrobić. Jest trzech zadymiarzy. Jest trzech zadymiarzy. Zostaw mnie! Nie! Nie, nie, nie! Masakra, masakra, słuchajcie widzowie. Spróbujcie sobie zrobić ten challenge u siebie na koncie i dajcie znać w komentarzu, czy wam się udało, bo ja uważam, że jest to po prostu niemożliwe. Hadesiak dał mi challenge, który jest nierealny do zrobienia. Ostatnia próba w tym odcinku. Niech, niech mi się poszczęści, proszę. No w skrzynkach nie miałem farta, trafiłem jedynie gadżet, ale my się nie damy, nie damy się, nie damy się. Daj mi to, daj mi to. No nie, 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 nie. Porażka! Wy wiecie, co to oznacza? Wiecie, co to oznacza? Hadesiak, my już się chyba nie lubimy, nie jesteśmy już kolegami, no za ten challenge przez ciebie muszę stracić gemy. Sprawdźmy, co jest w sklepie ciekawego. Jaki jest najdroższy skin? sto pięćdziesiąt gemów. To jest w ogóle pierwszy skin na tym koncie i ogólnie pierwszy, jaki kupuję, bo nigdy na te skiny nie zwracam uwagi, wolę sobie pootwierać megaboxy. Kupujemy, kup. I proszę, taki mamy piękny skin, serandowy Poco. Serandowy Poco. Naprawdę Poco jest spoko, także dzięki Hadesiak za tego skina, chociaż i tak cię nie lubię. <laughs> To by było na tyle, kochani. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Pamiętajcie, dziesięć tysięcy łapek w górę i nagrywam kolejny odcinek z tej serii. Wpadajcie do osób, które nagrały mi wyzwania oraz zasubskrybujcie mój kanał. Zostawcie łapkę w górę i wpadajcie na mojego Instagrama Przemek P B G. Widzimy się już niedługo. Siema!